Cześć Wam wszystkim, witam serdecznie po raz kolejny na Wilczym Szlaku. Jesteśmy w moim ukochanym, cudownym Peak District. W miejscu, które już odwiedzałem niejednokrotnie, ale będziemy mieli nowy akcent. Jesteśmy dzisiaj z Jessicą niedaleko Alport Castle, gdzie już spałem kilkakrotnie nawet z wilkiem, sam. Pójdziemy na Alport, bo Jessica tam jeszcze nie była, ale później spróbujemy znaleźć taką małą, ukrytą budkę, coś w rodzaju budyneczku, który jest miejscem obserwacji ptaków. Ornitolodzy, czyli panowie i panie, którzy zajmują się badaniem i obserwacją ptaków, mają tam swoją miejscówkę. Już kiedyś chciałem ją znaleźć, nigdy mi się nie udało. Spróbujemy dzisiaj. Wypad jednodniowy dla odświeżenia umysłu, no i jest okazja zobaczyć coś nowego. Zabieramy Was ze sobą, cieszmy się chwilą. Witajcie w Peak District. Z cyklu sytuacje i rozwiązania niecodzienne. Jessica stwierdziła, że w sumie to jest jej ciepło, tylko zmarzły jej uszy. Więc pokażę Wam, w jaki sposób użyła swojej bluzy polarowej.
No, kochani, mamy powrót do przeszłości. Jestem w miejscach, gdzie bywałem jeszcze z wilkiem i spałem. Możecie to zobaczyć. Jest filmik stary już. Król spod góry. Kiedy spałem tu z wilkiem. Później sam. Znalazłem tutaj czaszkę, która do dziś zdobi ścianę u mojego kumpla. Cudowne miejsce. No ludziska, panorama, którą znacie już pewnie z przeszłości. Jesteśmy na szczycie Alport Castle. Jessica zaraz odpali drona. A ja tak dla tych, którzy są nowi, albo nie widzieli, albo nie pamiętają starych filmów, powiem tylko, że to miejsce to największe w całej Wielkiej Brytanii osuwisko skalne, osuwisko gruntu. Zobaczcie. Jesteśmy w takim ogromnym lejku, gdzie na środku zachowała się ta wieża, bo tak się to miejsce nazywa, The Tower. A dookoła mamy mury, jak w zamku. A wszystko to zostało spowodowane, wiem to od specjalisty, przez wodę. To bajorko, które widzicie na dole, to jest przyczyna tego, że cały ten grunt osiadł. Woda po prostu podmyła piasek, który był pod skałą i skała, która jest ciężka, siadła w dół. I powstały w ten sposób tak przepiękne formy skalne i krajobrazowe. Zobaczcie. Coś wspaniałego, plus ten las. Mam zamiar jeszcze zobaczyć to z góry, jeśli Jessica to nakręci. I jeśli się zgodzi, to kawałek wam zamieszczę.
Be. Be. Idziemy teraz na poszukiwania tajemnej, ukrytej budki ornitologów, z której obserwują ptaki. Jakkolwiek to brzmi. Udało nam się. Trafiliśmy na ukrytą budkę ornitologów. Już wam pokazuję, odwracam kamerę, zobaczcie. Kolor kamuflujący. Malutkie to jest, ale jest. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda w środku. Z tego co pamiętam, jest tam jakiś stolik, krzesełka. Można usiąść. Nie wiedziałem, że to z blachy. Myślałem, że to z drewniane, ale no obczajmy. Taka ciekawostka, o której chyba mało kto wie. Dzień dobry. Czy zastałem Jolkę? A, z-, zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem. <laughs> Myślałem, że to z drzwiami normalnie, wiesz. Dobra, okej, jesteśmy. Przyczajmy to. Ale powiem ci, na biedę, przespałby się tutaj. Jest to schronienie od wiatru.
Jako single, no.
No. No dwie osoby nawet, jedna na ławce, druga na podłodze. Albo ławki zsunąć, dwie osoby by się, na biedę by się wyspały. Były drzwi. Tylko ktoś wystawił. No dobra. Słuchajcie, szału nie ma. Spodziewaliśmy się czegoś innego, ale jest. No, udało się dotrzeć do celu i to jest najważniejsze. Poznaliśmy kolejny fragment tajemnic Peak District, miejsce, o którym niewiele osób wie. Nie bardzo nadaje się do nocowania, chyba że ktoś naprawdę byłby w silnej potrzebie. To lepsze to niż pod gołym niebem. A my teraz zrobimy sobie małą przerwę na przekąskę i coś do picia.
Powinny być tutaj ptaki, ale ich nie ma. I co teraz? Musimy jakiegoś <laughs> poszukać. Może gdzieś tu znajdziemy. O, coś słyszę. Słyszę jakiegoś ptaka. Spłoszyliśmy naszego ptaka. <laughs> Ta kamera mi góra, dół. Ja nie mogę tym nagrywać.
Wracamy już z Alport Castle i teraz wybraliśmy troszeczkę inną ścieżkę w kierunku samochodu, żeby sobie urozmaicić. Mam nadzieję, że nie urwie nam się w jakimś dziwnym miejscu, ale wygląda na dość uczęszczaną.